Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Jezusa. Umiłowane dzieci moje. Moje błogosławieństwo jest z wami w tym czasie lamentu. Zamęt opanował wielką część moich dzieci, żyją odrzucając mnie, profanując imię mojej Najświętszej Matki, Najczystszej, Nieskalanej, ucieczki grzeszników, pocieszycielki strapionych. Moja Matka, obrończyni chrześcijan, nie dająca się odłączyć Matka wszystkich ludzi, jest obiektem szyderstw tych, którzy sądzą, że nie widzi ich nasza Przenajświętsza Trójca. Ja jestem, który jestem. Księga Wyjścia 3:14. I moja Najświętsza Matka jest najwyższą dowódczynią wojsk niebieskich. Mojej Matce nasza Przenajświętsza Trójca powierzyła troskę o to pokolenie, w szczególności w tych chwilach, żebyście się nie zatracili. Moja Matka będzie razem z moim ludem, ludem, który cierpi jedno wydarzenie po drugim, aż osiągnie on oczyszczenie. Umiłowany ludu mój, nie wchodząc w zamęt świata, wejdźcie w ciszę wewnętrzną, z dala od tego, co światowe. Chwytajcie najświętszą dłoń mej Matki, abyście idąc razem z nią wyzwolili się od zła i utrzymywali się na prawdziwej drodze, tej, która prowadzi was do mego domu. Moja Matka milczenia, Matka wiary, uczy was bycia ludźmi milczenia. Nie milczenia wobec niesprawiedliwości, ale wobec braku miłości do waszych braci. Każde z moich dzieci podczas ostrzeżenia osądzi samo siebie. Najpierw w miłości ku Przenajświętszej Trójcy, a następnie w miłości ku swoim braciom i osądzicie sami siebie w każdym z przykazań. Dlatego nawrócenie, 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 skrucha, skrucha, modlitwa sercem, należycie przygotowani i z mocnym postanowieniem poprawy.
Jak duchowi ślepcy nie dostrzegacie tego, co nasza Przenajświętsza Trójca dała wam poznać, żebyście się nawrócili. Nie pojęliście tego, jak bardzo pilne jest duchowe wzrastanie wobec bólu, jaki już ogarnia, w dosłownym tłumaczeniu znajduje się nad całą ludzkością. Wzywam was do zachowywania czujności ducha, w dosłownym tłumaczeniu do trwania w czujnym duchu z powodu wilków, jakie was otaczają. Wzywam was do zginania kolan na modlitwie za mój Kościół, za tych, z których składa się mój Kościół. Módlcie się, moje dzieci, módlcie się za Bliski Wschód, szykuje wojnę. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się, abyście trwali razem ze mną. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się z powodu tego, co wycierpicie ze strony żywiołów. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się za Szwajcarię, Francję, Hiszpanię i Grecję. Będą cierpieć z powodu wojny. Módlcie się, dzieci moje, za waszych braci, którzy cierpią z powodu wojny. Żyjcie w wierze, karmcie się moim ciałem i krwią, karmcie się moją miłością. Nie lękajcie się, dzieci moje, nie lękajcie się. Błogosławię was. Wytrwajcie, dzieci. Moja matka nie przestaje troszczyć się o was. Wasz Jezus. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, wobec tak poważnego wezwania naszego Pana Jezusa Chrystusa i wobec tego, czego jako ludzie doświadczymy, musimy paść na kolana i wołać do nieba, miłując naszą Najświętszą Matkę i wynagradzając jej za zniewagi jej wyrządzane. Matce Boga i Matce naszej. Przypomnijmy sobie z wdzięcznością to, co niebo nam dało.
Lud mego Syna jest owocem Bożej miłości i jako taki musicie odpowiedzieć i rozpocząć na nowo definitywną drogę ku nawróceniu. Wszyscy muszą pilnie powrócić na prawdziwą drogę. Przyjmijcie ten czas Wielkiego Postu dla waszego nawrócenia. Najświętsza Maryja Panna, 12 luty 2018. Ludu mój, utrzymujcie się w stanie łaski. Wielkie wydarzenia nadchodzą na ziemię. Jedne pochodzą z kosmosu, inne wraz z pękaniem ziemi lub z podnoszeniem się wód, albo z erupcjami wulkanicznymi i z gniewem ludzkości, która powstanie przeciwko samej sobie. Nasz Pan Jezus Chrystus, 3 listopad 2016. Głód galopuje po ziemi. Klimat będzie się zmieniał w każdym miejscu, aż zasiewy zmarnieją z gorąca, przez deszcz i choroby. Głód stanie się powszechny z powodu bliskości wielkiej komety, która z każdą chwilą będzie coraz bardziej zbliżać się do Ziemi. Narody wielkiego bogactwa wpadną w biedę. Najświętsza Maryja Panna, 11 październik 2016, 23 marca 2022. Amen.